Yeah, take a number. I was lightning before the thunder.
Thunder.
Dziś przetestujemy sobie słuchawki Vie Shair. Jest to projekt ufundowany z Kickstartera bardzo szybko. Producent twierdzi, że dają one zupełnie nowe odczucia, jeżeli chodzi o słuchanie muzyki. Podobno jest to innowacyjne. Sprawdzimy, czy są one lepsze od zwykłych słuchawek, czy warto wydawać te trzysta czterdzieści dziewięć dolarów, bo tyle właśnie kosztują, co po przeliczeniu na złotówki daje około tysiąc trzysta złotych. Nas jeszcze dopadła niestety odprawa celna, która wyniosła około dwieście złotych, więc to jest to cena, w której można dostać spokojnie bardzo dobre Sennheisery, J B L, Sony czy Beatsy Solo trzy na przykład. Producent daje nam jakby dwa sposoby słuchania, w zależności od tego, jakie nakładki sobie założymy. Tutaj, słuchając przy pomocy Open Airframe, czujemy naprawdę duży komfort. To znaczy nie pocą nam się uszy, jak w przypadku słuchawek nausznych na ogół się zdarza. Czujemy ten wiatr jadąc rowerem albo idąc spacerując po prostu. Jest to bardzo fajne. Dodatkowo ten Open Airframe dość dobrze wycisza otoczenie, kiedy słuchamy głośno, co mnie bardzo zaskoczyło, szczerze mówiąc. A jeżeli go przyciszymy, to z kolei słyszymy dobrze dźwięki otoczenia. Jest to również super sprawa dla muzyków, ponieważ kiedy gramy na jakimś instrumencie, potrzebujemy odsłuchu. I w przypadku zwykłych słuchawek to stłumienie jest trochę za duże, a w przypadku tego właśnie Open Airframe'a przy niskiej głośności idealnie słyszymy odsłuch, a jednocześnie swój instrument, więc naprawdę fajnie to działa. Szczerze mogę polecić każdemu muzykowi tę opcję, bo pod tym względem jest to coś innowacyjnego. Oprócz tego no, ten komfort, jeszcze raz podkreślę, jest bardzo, bardzo duży. Ale niestety nie ma nic za darmo i wszystko ma swoją cenę, bo jakość dźwięku, słuchając tego Open Airframe'a, jeżeli chodzi o wysokie tony, jest naprawdę fajnie. Są głębokie, są przyjemne, są czyste, ale tony niskie, czyli basy, są bardzo spłaszczone. No, jest to jakość naprawdę głośnika takiego plażowego, więc ogólna ocena za jakość dźwięku moim zdaniem to jest takie trzy plus w skali szkolnej, gdzie sześć to maksimum. Kiedy kupuje się słuchawki za tysiąc pięćset złotych, chce się naprawdę poczuć ten bas i odlecieć przy nim. Niestety słuchawki zupełnie nie nadają się do biura, przynajmniej w tej opcji Open Airframe, bo po prostu wszyscy wokół słyszą to, czego my słuchamy. Czego na ogół nie chcemy, to po pierwsze, a po drugie, wszystkich jednak to dość denerwuje. Drugą opcją odczuwania muzyki za pomocą Vie Shair, czy słuchania muzyki za pomocą Vie Shair są właśnie nakładki Close Airframe, które wyglądają tak. Po ich założeniu nasze słuchawki zamieniają się w klasyczne słuchawki zamknięte.
Tak właśnie wygląda to w przypadku Closed Airframe. No i z kolei zakładając Closed Airframe, jakby ten komfort, którym głównie szczyci się producent, czyli to, że nasze uszy oddychają, że jest im przyjemnie, że się nie pocą, znika, bo w tym momencie mamy zwykłe słuchawki zamknięte. Z kolei plusem tego Closed Airframe jest to, że po pierwsze dźwięk jest absolutnie genialny. Jest idealny, jest czysty, zarówno niskie, jak i wysokie tony są na odpowiednim poziomie, żadne z nich nie są przesadzone, ten bas w tym momencie naprawdę czujemy, jest przyjemnie, po prostu odlatuje przy tym dźwięku za każdym razem, kiedy używam Vie Shair. Więc tutaj mamy duży dylemat, albo niższa jakość dźwięku, zwłaszcza basu, albo komfort w uszach i brak pocenia się. Więc w tym momencie mamy jakby wybór między dobrymi słuchawkami zamkniętymi, a przeciętnymi słuchawkami z tym, z tą nowoczesną funkcjonalnością, którą szczyci się producent Vie Shair. Kolejna sprawa, bardzo ważna, wygoda. Jeżeli chodzi o leżenie, no, słuchawki są bardzo wygodne, leżą przyjemnie, trzymają się tak właśnie średnio. Jeżeli idziecie, to jest ok, ale w przypadku, kiedy biegacie albo uprawiacie jakiś bardziej dynamiczny sport, to niestety one bardzo łatwo spadają. Jest to moim zdaniem wina tego, że nie ma tutaj żadnej takiej manualnej regulacji wielkości. One niby tak dostosowują się same do wielkości naszej głowy przy pomocy tego, ale to działa tak na pół. Znaczy, no, trzymają się w miarę, ale jeżeli tam machniecie bardziej głową, to na pewno spadną. Kolejną możliwością słuchawek Vie Shair, którą szczyci się producent, jest to, że można urządzić sobie Silent Disco. To znaczy słuchawki Vie Shair mają możliwość transmisji między sobą dźwięku. To znaczy ja podłączam sobie do swojego smartfona słuchawki, następnie ustawiam je w tryb transmisji i one przekazują do innych słuchawek Vie Shair w okolicy do trzydziestu metrów ten dźwięk, sygnał dźwiękowy, więc inni słyszą to samo co my. Tylko że tamte osoby muszą ustawić sobie słuchawki oczywiście w tryb odbioru. Tej funkcjonalności niestety nie przetestowaliśmy, bo mamy tylko jedną parę tych słuchawek, ale wierzymy producentowi, że działa. Kolejną ciekawostką, jeżeli chodzi o te słuchawki, jest aplikacja. Przy pomocy aplikacji możemy na przykład zmienić kolor podświetlenia słuchawek, ustawić equalizer w zależności od potrzeb, od tego, czy słuchamy na Open Airframe czy na Closed Airframe. Są przygotowane presety. Rzeczywiście warto z nich korzystać, bo po ustawieniu odpowiedniego presetu dla Open lub dla Closed Airframe to brzmienie jest lepsze, bo jednak jest inna specyfikacja tego, jak to ma brzmieć w zamkniętym lub otwartym Open Airframe'ie. To tyle, jeżeli chodzi o aplikację, którą dodaje producent do słuchawek i umożliwi ona w jakimś stopniu kustomizację brzmienia i wyglądu.
Kolejnym tematem, który chciałbym z Wami omówić, to budowa. Jakby ten plastik wydaje się być taki niezbyt trwały. To znaczy, no, nic się z nim nie stanie podczas zwykłego użytkowania, bez wątpienia. Ale nie wiem, jeżeli ktoś na tym usiądzie albo spadną gdzieś te słuchawki, to jakby nie widzę tego, aby to przeżyło. Naprawdę wydaje się być takiej słabej jakości, a już w ogóle te open air frame'y, które bardzo łatwo wygiąć. Ja się boję, że naprawdę to usiądę na tym kiedyś przypadkiem, to połamie się, a nie ma możliwości oddzielnego dokupienia tej części, więc wtedy jakby słuchawki stają się bezużyteczne. Więc naprawdę trzeba bardzo uważać. Na samych słuchawkach mam następujące przełączniki. Przełącznik włączenia i wyłączenia. Drugi przełącznik ma trzy tryby. Taki standardowy, z którego na pewno najczęściej będziecie korzystać, to B T, który pozwala po prostu na otrzymywanie dźwięku albo z portu mini jack, albo po prostu przez Bluetooth. Kolejne dwa tryby to X T, który pozwala nam nadawać właśnie o tym, o czym wspomniałem wcześniej, robić to silent disco. W ten sposób nadajemy dźwięk do innych słuchawek Vie Shair oraz tryb R X, przy pomocy którego otrzymujemy dźwięk z innych słuchawek Vie Shair, ale tego, jak wspomniałem wcześniej, nie testowaliśmy. Mamy też standardowy przełącznik do podgłaszania oraz przyciszania, ale niestety działa tylko w trybie Bluetooth, nie działa, kiedy korzystamy z kabla mini jack. A propos Bluetooth, Bluetooth w tych słuchawkach działa naprawdę kiepsko. Nie ma p- problemu z połączeniem się, ale z utrzymaniem połączenia już jest. To znaczy słuchawki często przerywają. O ile macie cały czas w tej samej kieszeni, y, swój telefon i słuchawki na głowie, to jest ok, ale jeżeli robicie coś z telefonem, zmieniacie jego pozycję, to ten dźwięk przerywa. Co ważne, on się nie rozłącza, tylko przerywa na sekundę, na pół sekundy, ale jest to odczuwalny dyskomfort. No, raczej trzeba trzymać telefon cały czas w tym samym miejscu, nie motać nim za bardzo. Bateria. I tu niestety mamy kolejne rozczarowanie. Słuchawki y, trzymają na pełnym naładowaniu około pięć godzin grania, czy to przez Bluetooth, czy to przez y, kabel. Niestety nie ma takiej opcji, że kiedy wyładujemy baterię do zera, to podłączamy kabel i one grają dalej. Niestety nie. Trzeba je naładować. No i tutaj jeżeli porównamy je do flagowych Beatsów, czyli do tych Solo trzy, w Beatsach bateria trzyma około trzydzieści godzin. Jest funkcja Express Charge, która pozwala na trzy godziny grania muzyki już tylko po pięciu minutach ładowania, więc no w porównaniu do Vie Shair to jest dużo lepszy wynik, wręcz nieporównywalnie. A co znajdziemy w zestawie? W zestawie znajdziemy właśnie Closed Airframe, Open Airframe, kabel U S B oraz kabel mini jack. I teraz czas to podsumować, czy warto wydać około tysiąc pięćset złotych na te słuchawki, czy lepiej wziąć jakieś inne.
No jakby to open air frame, kiedy czujemy wiatr w uszach, jest naprawdę fajne, jest naprawdę przyjemne, ale jakość dźwięku przy słuchaniu przy pomocy tych nakładek jest dużo gorsza niż w przypadku tych nakładek zamkniętych. Więc ta, tak naprawdę, kiedy chcecie cieszyć się dobrym dźwiękiem, naprawdę dobrym dźwiękiem, to musicie korzystać z tych nakładek zamkniętych, a to robi z tych słuchawek z kolei raczej zwykłe słuchawki, nie wyróżniające się niczym szczególnym, poza po prostu naprawdę dobrą jakością dźwięku. Myślę, że w połowie tej ceny można znaleźć fajne Sennheisery na przykład, jeżeli chcecie się cieszyć fajną jakością dźwięku. Kto ma ochotę, oczywiście nie zabraniam, można spróbować. Design jest bardzo nowoczesny, bardzo ładny, na pewno będziecie wyróżniać się na ulicy z takimi słuchawkami, bo leżą one dość specyficznie. Od razu rzucamy się w oczy, wygląda to inaczej. To tyle w mojej recenzji słuchawek Vie Shair. Was oczywiście zapraszam na benchmark kropka p l po więcej ciekawych informacji technologicznych.